Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękny list, spotkanie nasze, jak listonosz gdzieś unosi. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Mężu mój, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora jest, mężu mój, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora je, mężu mój. Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się nie chwali. Nawet niebo się nie boi, nic nas przecież nie oddali. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Mężu mój, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora jest, mężu mój, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora je, mężu mój.
Ż- Mężu mój, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je. Mężu mój, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je. Mężu mój, serce moje, nie ma takich jak my dwoje.
Kocham cię, Paula. Z całego serca.